Cześć, siemano, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Garfield e, i zapraszam was na kolejny, ósmy odcinek serii Zagrajmy w Dead Island Riptide. Ósmy albo dziewiąty, już nie pamiętam. <laughs> już, już się gubię w tym powoli. Dobrze, jedziemy dalej w takim razie. Już mam, jak widzicie, rozdział trzeci, Zakręcony umysł. I w tym odcinku poszukamy chyba...
Oh, pretty things.
E, poszukamy...
Please hurry. I need to get back to my people.
A, dwa elementy złomu elektronicznego, tak? Dobra, ale myśmy mieli... Zobaczmy sobie na zadania może. E, mamy tak, tam gdzie żyją umarli, czyli... Czyli e, zadanie od Markusa Villi. Idź do martwej strefy, poszukaj z Markusem Villą, porozmawiaj z Markusem Villą, to już ukończyliśmy. Potem mamy przynieść Zoe mm, cztery kawałki ciała samobójcy. I kuchnia polowa, przynieść Himandzie puszki z jedzeniem. Ja nie wiem, czy ja tego już nie wykonałem. A, zobaczmy. O kurde, jednak nie. Dobrze, a weźmy sobie, bo to jest dość daleko. To jest aż tam. O, tutaj mamy przynieść Zoe cztery T. Dobra, wiecie co? Mm, bo ja jestem dość daleko od wioski chyba, z tego co widzę. sześćset metrów. E, ile jest, ile by trwało znalezienie tego dwieście? Dobra, to idziemy do, do tego, do... Um, no, wykonujemy zadanie tam, gdzie żyją umarli, wiecie, bo... Kurde, ja sobie chyba znowu stopera nie włączyłem, czekajcie chwilkę. Dobra, komórka już jest, teraz tylko stoper trzeba włączyć, bo... Wiecie, nie chcę, żeby ten odcinek trwał zbyt długo, bo... Czekajcie, o. Ponieważ... E, wiecie, no... Ludzie wrzucają nieraz takie jebacze na YouTube'a, że to po prostu szok. No i szczerze, mnie, mnie jako y, taką, takiej osoby, która, która ogląda, to się nie chce po prostu e, tego oglądać z powodu tego, że jest takie długie. Dobra, weźmy sobie, naprawmy to, naprawmy sobie to, naprawmy sobie to. Mam nadal dwanaście tysięcy gotówki, to jest strasznie dużo. Nie wiem, gdzie ja tyle uzbierałem, a jeszcze posprzedaję te wszystkie rzeczy w wiosce albo gdzieś indziej, to już w ogóle będzie jazda.
Hmm, something good in here?
A, <clears throat> dobra, teraz tak.
Ty żyjesz, nie żyjesz, dobra. Ten się po, potegowuje. Nie wstawaj, leżeć, dobra. Teraz tak. Tam mamy, jak widzicie, zresztą chyba widzicie. Nie ma go? Ej, co jest? O kurwa, to pielecy. O ja je but. Jasny gwindy. Oj, coś mu odcięło chyba. <laughs> Ty leż tutaj, cwaniaczku, leż. Dobra, dropnęli coś, ten dropnął osiemdziesiąt jeden dolarów, to nie aż tak dużo. Spodziewałem się czegoś więcej, szczerze mówiąc. Czekajcie, tutaj są jakieś te umarlaki, nie. A tam przy brzegu... Cholera, tu są. Ale tam przy brzegu mogą być, kurde mol. Bo bym chętnie się tędy przeszedł, przepłynął, nie wiem. Dobra, wiecie co? Idziemy w takim razie tędy. To musimy zabić jeszcze jednego umarlaka. No chodź, szwendaczku, chodź. Co tak się wyrywasz, co? Jebut. No. O, więc tak. Idziemy teraz... O kurwa, jest ten... Gdzieś jest ten gościu, ten, ten duży taki. Ale ja wolę nie sprawdzać tego, bo ja wolę sobie po prostu przejść niepostrzeżenie. Mnie nie ma tam. Tam sobie widzicie, goście robią pożywkę, ja nie będę im przeszkadzać w tym, bo nie o to mi chodzi. Nie chcę mieć na karku kolejnej, kolejnej zgrai.
Come on in.
O, mogę wejść. Lol. Niszczycielskie pazury. piętnasty poziom. sto dziewięćdziesiąt pięć, dwieście siedemnaście. Pieprzyć to, kurde. Chociaż czekajcie, bo ja może tutaj będę mógł coś sprzedać, co? Nie będę mógł? No to walić to. Dobra, zamykamy drzwi. Okej. I teraz którędy ja mam się dostać do tego, do tego miejsca? Tędy, tak? Aha, czekajcie, tu coś jest. Houston jakiś. Tu mam dwa zadania, widzę. Wiecie co, dobra, ja najpierw pójdę i do tej martwej strefy pieprzonej. Cholera, będzie, będzie jazda jak nic. Oh my goodness. No ale nic, no trudno. Kurde, tam jest ten. Dobra, przybiegnijmy się szybko. Dobra, mam nadzieję, że...
Good in here?
Dobra, tu jest jeden gościu. Chodź tu, malutki. Gdzie się tak wyrywasz, chłopie? O, popatrz, zgubiliśmy ich. No, to dobrze. Jezu! Jak mnie wystraszył, co za gnój. No, idź, idź, idź już. No, a teraz idziemy spać. Dobranoc. No. Wow. Ja pierdzielę. Dobra. W śmietniku coś jest, gwoździe. No, zawsze się przydadzą. Boże, ja tego muszę mieć w tym ekwipunku, aż nie chce mi się patrzeć teraz. Bo, bo bym pewnie, nie wiem, szału dostał albo czegoś tam. Wypierdalaj. O, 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 o! Gdzie się wy... wyrywasz? Gdzie się wyrywasz? O, gościu, znaczy babko. Głodna jesteś. Ja ci nie pomogę. Nie jestem dobrym kucharzem. A smakować też bym na talerzu raczej nie smakował dobrze. Dobra, ta spadła, to można teraz się tym zająć. Syru. I główki nie ma. Dobrze. Ty się tam męcz, suko, ja nie będę do ciebie schodzić. Chcesz, to chodź do mnie, to się policzymy. A, aha, to jest to. No nie, ilu ich tu jest, ludzie. Ty do mnie z pięścią?
I just opened a can of whoop ass.
Co za gnojek. Ten ma jakieś tiki, widzicie? Ten, on ma jakieś tiki, dobra. Pomóżmy mu w cierpieniu. Tak jest. Pięknie, dobra. O, teraz tak, sto dwadzieścia dziewięć metrów. No to nie jest zbyt daleko, szczerze mówiąc. O kurwa. O Jezu, to jest... Tu jest on! A! Matko jedyna. Nie na... Jezu! A! Matko, jako jeśli jak przy... Jak się przestraszyłem, cholera. Nienawidzę tych zarażonych. Zresztą to wam już mówiłem. Oni są, a jeszcze bardziej nienawidzę tych, tych takich, co mają rą-, rąk, ręki, zamiast rąk mają te, mają, yy, no wiecie, zamiast rąk mają te takie, yy, nie wiem jak to nazwać, igły, ale dostał, aż mu staminę całą zabrało. <laughs> Dobra, cholera, jeszcze tylko dziewięćdziesiąt metrów.
Pięknie, <laughs> haha. Udało się. Dobra. Pani już dziękujemy w takim razie. O, jest, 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 jest. O, jak pięknie. O, jak pięknie. O, jak dobrze. <laughs> Dobra, mamy tutaj... O, mamy też coś tam chyba mięso. Tak, mięso, to pięknie. Chyba już mamy dużo tego mięsa, więc możemy sobie... Dobra, sześćdziesiąt metrów. Teraz pytanie. Iść tędy. Czekajcie, oni tu skoczą? Nie, nie dadzą rady. Którędy by tu się przejść? A ty, gościu, też nie wstawaj. Bo wiesz, no. Okej. No to idziemy tutaj, ale kurde, nie, nie, nie wejdę tutaj, no nie ma cholery. Trochę słabo. Ajajaj. Cholera, muszę iść tędy. Tu gdzie są te trzy trupy. Dobra, czasami trzeba użyć tej broni. Ale mnie walnął. Jezu! Skąd ty się tu wziął, gnoju? Ja jebie. Fuck yeah. Ja pierdzielę, jak oni mnie wkurzają, te, te, te pieprzone gnojki. Bo cię... Kurwa, no iluż, ileż można, no? O kurwa, dwóch. Jezu, trzech! Ja pierdolę! Ja pierdolę! Co to ma kurwa być niby? Ja się nie prosiłem o pięciu pieprzonych, zasranych, zarażonych, no. Co to ma być? Noż. Kurde, jeszcze jeden. No ilu ich tam na dachu jest? Oni się respią, kurde, stadami? Ludzie. Wypierdalaj, suko. Wypierdalaj, suko. O Jezu, jak mu odcięło głowę. Dobra, spierdalam stąd. Ja żeż pier... Nie, nie mówcie mi, że ja miałem iść tamten.
Wow. Dobra. W ogóle dziwna sytuacja się teraz dzieje, bo tutaj widzę, że mi ten... O, dobrze, tu jest wejście. Ale i połamałem kości wszystkie. Chodźcie, chodźcie, chodźcie. To był chyba jej chłopak. Jebut, dobrze. Ojeju. Wow! Ty pierdzielony gnoju. Cholera jasna. Ty pieprzony kutasie, jebany kutafonie pierdzielony. Jezu, co tu się dzieje, kurwa mać. Ja jebie. Chodź tu, skurwysynu jebany, kutasie. No. Ktoś jeszcze do cholery? Ktoś jeszcze? Ja pierdut, co za kurestwo. Ja jebie, no nie mogę, kurwa, no nie mogę. Oni się respią stadami, no naprawdę. Wypierdalaj, suko, no. Już cię nie ma. Ja pierdzielę, co za... Dobra, chodź tu jeszcze, babo, chodź. Nie wiem, kogo ty chciałaś walnąć, ale na pewno nie mnie. Dobra, idziesz tam. No i przez was sobie zniszczyłem broń. Co za gnoje. What the fuck? Czekajcie, to ten, dobra. Nie, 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 tylko mi nie mówcie, że znowu to samo. Bo się po prostu wkurzę. O, jest apteczka, apteczka, ha, szybko, szybko, szybko. O, jak dobrze. Konserwa, o, przynajmniej coś. O, pięknie, batonik. O nie. Tam jest zbir. I to dość duży zbir. Jak się rzucili, jasna cholera. Dobra. Weźmy sobie, obmyślmy teraz plan. Co by tutaj wziąć? Może tym tasakiem ich posiekać? Dobra, weźmy tasak.
Tasak to myślę bardzo dobra broń. No kurwa nie wierzę, no. No bez jaj, jeszcze straciłem półtora tysiąca dolców, no co za kurestwo. Ale nie, to jest jakieś dziwne, bo... A, tędy też mogę wejść, to dobrze. Dobrze to wiedzieć. Dobra, wiecie co, zamknijmy może te drzwi, bo... Ja już mam taką schizę na punkcie tych zombiaków, że boję się, że one mogą wejść zaraz... A czekajcie, tu mam przecież ten... Mm, stół do napraw. Dobra, naprawmy sobie wszystko, co, co tylko mamy, bo... Tak będziemy, myślę, najlepiej. I teraz chodźcie, skurczysyny, chodźcie, chodźcie, no. Oprócz ciebie, wielkoludzie. Boże, jak ja ich masakruję tą moją bronią, ja pierdzielę. Ciebie potraktuję ulgowo. Na chwilę. Dobra. Chodź tu, skurczysynu, chodź, no. Czekajcie, może ja pozbieram najpierw to, co oni tutaj z siebie wyrzucili, nie ma nic. Kolejni wstają. Czy to jest żart? Ej, sorry, ale czy to jest żart, kurde? Czy to jest jakiś cholerny, pieprzony żart? No do cholery, czy to jest żart? Ja pierdolę, ja już nie mam w ogóle życia. Kurde mol. A ich masakruję, o ja jebie, o ja jebie, stamina, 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 szybko! Ja pierdzielę, ja pierdzielę, ja pierdzielę, ja pierdzielę, ja pierdzielę, ja pierdzielę, wypierdalać. Dobrze, okej. Huh. Dobra, chodź wielkoludzie, policzymy się. Chodź, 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 chodź. Chodź, malutki, chodź. Dead Zone. To chyba o niego chodziło. O kurwa, o jak się napierdziela. Popatrzcie, no. Ożeż ty kur... Wow, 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 gościu, spokojnie. O jasna cholera, no i nie uniknąłem tego, fuck. No i teraz będę musiał zabijać ich od nowa chyba. O mój... Nie, jest tylko on, to dobrze. Jeszcze jakby mu tyle samo życia zostało, to by było super.
Ah, let me open this puppy up.
Duża bateria. Batonik, batonik, zawsze się przyda. Chodź tu, wielkoludzie, chodź. Policzymy się. Mam jakąś inną broń? Cholera, nie mam, no. Słabo, słabo trochę.
Kurde, tak to ja mogę go bić nawet w nieskończoność, wiecie? Jasny gwint, ja nie wiem, kiedy on zaatakuje do kurczy pa... Ty gnoju jeden. Dobra, jest traf- krytyczne trafienie. Dobrze by było, gdybym ja mu coś złamał, albo, albo coś, bo... Chociaż czekajcie, wiecie? F nie podziała na niego, nie, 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 czekajcie. Spróbuję użyć na nim R. O, podziałało. Dobra, jeszcze raz podziałało. No nie mogę, no wstawaj, wstawaj, wstawaj gościu, wstawaj. Jeju, niu, o. No i co, ile mu życia zabrało? Cholera, no ja tak jak to, tak, tak jak, kurde. Tak to ja mogę go napieprzeć i nie, w nieskończoność. Szkoda, że nie można F na nim użyć. Ale wiecie co? Ja się z tym nie będę tak pierdzielił. Ja po prostu użyję wobec niego tego i koniec. Nie będę się pierdzielić z tym. O, proszę, bestialska pałka. E, wiecie co? Co ja tutaj mam takiego, co mógłbym wyrzucić? Cholera jasna, słyszałem tych zarażonych. Oho, ho. Dobra, wiecie co? Ja chyba mam iść tam, ale ja na wszelki wypadek... No, wskocz tu, cholera. Zamknę te drzwi, na wszelki wypadek. Bo jednak to, co usłyszałem, to mnie troszeczkę przeraziło. No, tu jest czysto, dobra. Sprzęt na Markusa weźmiemy sobie. Co jeszcze tu? Przewodnik po wyspie, o. Naprawmy sobie co nieco. Dobra, okej. Pusto, niestety pusto, dobrze. No i cóż, ludziska, wykonaliśmy w takim razie y, kolejne zadanie. O, jakieś tajne akta znaleźliśmy, widzicie? Modyfikacja to... Moc, nie, mocna tonfa. Co ja tutaj mam, co mógłbym wziąć i zamienić? Tutaj mamy nie, tutaj też nie, tu też nie. Jestem ciekaw tylko, kiedy znajdę wreszcie amunicję do tego pieprzonego pis-, tego mm, pistoletu albo do tego gwoźdźca.
A to ja mogę... Oj, to nie, to ja nie będę marnował tego, to nie, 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 dobra. O. Dobra, na razie nie, nie ten, nie będę się z tym pierdzielić. E, no niestety musimy teraz dwieście metrów z powrotem wracać do domu. Ale tego już nie zobaczycie, ja to zrobię już poza odcinkiem, żeby nie przedłużać. E, no i cóż, ludziska, jeśli wam się ten, ten odcinek podobał, to nie zapomnijcie o łapkach w górę, nie zapomnijcie również o komentarzach. No i trzymajcie się, do zobaczenia następnym razem. Na razie.